Panie prezesie, w dzisiejszym wystąpieniu wskazywał pan, że skala i dotychczasowe efekty projektu już przekroczyły wstępne założenia, ale mamy ambicje osiągnąć więcej. Skąd taka potrzeba i skąd takie nadzieje?
Potrzeba istnieje i to chyba jest rzecz bezdyskusyjna. Edukacja ekonomiczna i jakby poziom wiedzy dzisiaj przeciętnego człowieka na temat podstawowych elementów zasad finansowych ekonomii jest tak niezadowalający, że nikt nie podważa potrzeby rozszerzenia działań edukacyjnych. Skąd ten pomysł, aby jeszcze dalej rozszerzać? To jest de facto zakres potrzeb i sugestii uczelni, z którymi współpracujemy i studentów, do których docieramy, ale również i partnerów, którzy mają wspierać i wspólnie z nami przygotowywać merytorycznie te projekty. Niemalże każda instytucja, którą pytamy dzisiaj o to, czy chce współtworzyć i uczestniczyć w naszym programie, w programie Nowoczesne Zarządzanie Biznesem, odpowiada tak. I dzisiaj naszym zadaniem jest możliwie szerokie przygotowanie zarówno kadry naukowej na uczelniach, jak i nas jako struktury organizującej to do logistycznego przeprowadzenia. Wydaje się, że w ciągu najbliższych kilku lat jednego z największych projektów edukacyjnych w Polsce, a może i jednego z większych również w Europie, o czym słyszeliśmy przed chwilą na sali.
Stan i kondycja Zakładu Ubezpieczeń Społecznych budzi zrozumiałą troskę. Tymczasem udało się tę instytucję namówić do udziału w programie.
Ja chciałbym zwrócić uwagę, że trzeba rozdzielić stan i sytuację finansów funduszy ubezpieczeniowych w Polsce, które nie zależą od ZUS-u, i stan organizacyjny funkcjonowania i sposobu funkcjonowania ZUS-u jako instytucji. Niezależnie od tego, co dzisiaj myślimy o Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, niezależnie od tego, co myślimy o emeryturach, przyszłości emerytur, to ta instytucja w przyszłości będzie, w przeszłości była, a dzisiaj jest odpowiedzialna za wypłatę olbrzymiej większości przyszłych wynagrodzeń i przyszłych świadczeń dla zakładu, dla emerytów. W związku z tym jest instytucją ważną i zrozumienie przez młodego człowieka, przez każdego człowieka, ale w szczególności przez młodego człowieka, dlaczego ta instytucja jest ważna, jak ona funkcjonuje, jaki wpływ ma system ubezpieczeń społecznych na jego przyszłe, ale również dzisiejsze życie, ale przede wszystkim na przyszłe życie, jest absolutnym fundamentem. Jeśli dzisiaj na debacie będziemy rozmawiać o długoterminowym oszczędzaniu, to oszczędzanie na emeryturę jest jednym z podstawowych elementów tego systemu. Jeśli dzisiaj młodego człowieka nie przekonamy do tego, żeby zaczął oszczędzać, za 30-40 lat będziemy mieli problem. Raptem 2 dni temu ukazała się informacja, że mamy dzisiaj najwięcej Osób w etapie emerytalnym swojego życia w historii polskiej. I taki etap utrzymamy przez najbliższe 20-30 lat, kiedy będziemy mieli do czynienia z wyżem demograficznym powojennym. W związku z tym dzisiaj trzeba bić na alarm w zakresie potrzeby i konieczności długoterminowego oszczędzania, a przecież to nie tylko emerytury, przecież problem franków i kredytów frankowych też częściowo wywodzi się z tego, że mamy za mało odłożonego kapitału własnego w złotówkach.